Słuchajcie, nie wiem jak wy, ale gdy ja patrzę na ten splash art starej Katariny, łapie mnie nostalgia. Nie tylko dlatego, że jak na tamtejsze standardy został on wykonany fantastycznie, a to dlatego, że często w tamtym czasie zastanawiałem się, kim jest Katarina, jakie ma relacje z innymi postaciami, czy jakie znaczenie mają jej poszczególne skórki. Jednak chyba najciekawszą kwestią poza jej ukrytym związkiem z pierwszą klatą Demacii, czyli oczywiście Garenem, jest jej blizna. Długa pozostałość po ostrzu jej przeciwnika, przez które wydaje się nie powinna mieć w zasadzie oka. Witajcie moi drodzy, ja jestem Lorwek, a dziś porozmawiamy o tym, jak Katarina zdobyła swoją bliznę. Aby odpowiedzieć sobie na to pytanie, musimy wiedzieć w zasadzie, czym się pałała Katarina i w sumie dlaczego. Była ona od maleńkości uczona w zasadzie sztuki walki, jednak nie silnej i brutalnej, jak to ma miejsce w Noxusie, a cichej i szybkiej, aczkolwiek nadal brutalnej, która na tamtejszych terenach jest raczej niespotykana. Jej siostra Cassiopeia poszła w ślady polityczne matki, natomiast Katarina była córką tatusia, generała Dukutu, nie wiem, tak powiedział mi tłumacz Google'a. Katarina poświęciła wiele lat na trening, aby uczynić z samej siebie broń ostateczną i co ciekawe nawet sprawdzała swoją tolerancję na ból, podkradając trucizny od najmniej zaufanych chemików w Noxusie i w małych ilościach próbowała je na sobie, po czym wyniki notowała. Oczywiście Katarina nie była jedyną uczennicą swojego ojca, ale o tym za momencik. Od Noxusu lub w zasadzie swojego ojca otrzymała ona pierwsze zadanie, gdy obozowali wraz z korpusem wojennym. Miała zabić chorążego wrogiej armii, mało znaczącą osobę w zasadzie imieniem Demetrius. Oczywiście, jak wiemy z gry, tekstów i interakcji z innymi postaciami, Katarina jest raczej nieco nawet próżna, czy po prostu często nonszalancka ze swoją agresją i stylem walki i to zadanie generalnie jej się zwyczajnie nie spodobało. Zamiast tego prześlizgnęła się do obozu wroga i pozbyła się wrogiego dowódcy, jednak na drugi dzień Demetrius poprowadził atak na obozowisko, gdzie Noksjanie ledwo zwyciężyli i ledwo uszli z życiem. Gniew ojca był ogromny. Córka zwyczajnie go zawstydziła i naraziła swoje życie, jak i życie jego żołnierzy, których w tej bitwie poległo wielu.
Czy ojciec jej wybaczył? No niestety nie. Jest to nie inny region jak Noxus, więc tutaj reguły gry są niezwykle surowe. Ojciec wysłał za córką innego ze swoich uczniów, jak dotąd był on opisany jako bezimienny wyrostek wyciągnięty z jednej z pomniejszych gildii zabójców. I choć napastnik został tutaj określony jako bezimienny i nie chodzi o bezimiennego z Gothica, w sumie chciałbym zobaczyć ten pojedynek tak naprawdę, to wiele wskazywało tutaj na Talona. Bo bohater nie miał łatwego życia, walczył na ulicach Noxusu, zmuszony używać przemocy, aby przeżyć. Wiedzieliśmy, że Talon został przygarnięty przez rodzinę Katariny, a jej ojciec wziął go za ucznia. Sam cytat z historii pod tym względem ciekawie określa trójkę najsilniejszych asasynów w Noxusie i nie tylko. Cytując, troje najgroźniejszych szermierzy w Valoran jest związanych z rodem Dukutu. Mój ojciec, ja i Talon. Rzuć nam rękawice, jeśli się odważysz. Wracając do Katariny, ów bezimienny wojownik stanął naprzeciw niej mniej więcej w tym samym czasie, kiedy zabójczyni wyruszyła wypełniać swoją misję do końca lub z niej wracała. Oczywiście chodzi tutaj o usunięcie Demetriusa. Talon i Katarina spotkali się, a 6 godzin później stała ona już u ojca z wykonaną misją. Powiedziała ona nawet, że rozumie, iż wysłał on za nią innego ucznia, co ciekawe określa nawet, że zastanawiała się nad pozbawieniem go głowy. Co jednak działo się od momentu ich spotkania do powrotu Katariny do ojca. Talon śledził Katarinę w drodze do jej celu. Przysiadł na gałęzi i obserwował, aż zabójczyni się pojawi. Bohater wszystko idealnie zaplanował. Wziął wszystko pod uwagę, tak jak uczył go generał, zakrzywienie ziemi czy siła i kierunek wiatru. Postawę Katariny, jej styl, bronię czy nawet szybkość kroku. Talon po cichu zsunął się z gałęzi, skoczył i przeciął twarz Katariny. Za nim ciągnął się ślad krwi. Bohater wylądował za Katariną tak jak zaplanował. Zastanawiał się, co dostarczyć generałowi. Jej ostrza, pukiel czerwonych włosów czy jej oczy. Katarina natomiast trzymała się za lewe oko, zza ręki było widać krew, jednak stała na nogach. Talon poczuł ścisk w żołądku, zamurowanie i w pewnym sensie nawet można by powiedzieć strach. Katarina miała paść po jednym celnym uderzeniu. Talon zdziwiony krzyknął w stronę Katariny, że nie powinna żyć. Ona natomiast w szale rzuciła się na przeciwnika. Katarina pomimo rany, z której cały czas tryskała krew, walczyła z Talonem, a raczej Talon się bronił przed jej szałem. Trzykrotnie bohaterka była bliska zranienia Talona, jednak emocje zdradzały jej ciosy.
Talon natomiast widział jednak w pewnym momencie okazję do zabicia przeciwniczki, jednak odpuścił, akceptując swój błąd i błędy, nazwijmy to, w obliczeniach. Bohaterowie stali przez chwilę, zaprzestając walki i patrząc na siebie. Katarina dotknęła swojej twarzy, sprawdzając bliznę, która już nigdy jej miała nie opuścić. Katarina zapytała, kim jest Talon, gdyż wiedziała, że przysłał go jej ojciec. Interesowała ją tylko i wyłącznie tożsamość napastnika, który był w stanie ją zranić. I tą tożsamość bohaterka poznała, gdyż z cytatu, który przeczytałem wyżej, wiemy, że wie, kim jest Talon. Co ciekawe, Talon nawet po tym wydarzeniu dalej śledził Katarinę. Jak wiemy z historii League of Legends, ojciec Katariny i mistrz Talona zniknął, a Talon ze względu na wielki szacunek obsesyjnie zaczął poszukiwać generała. Przemierza cały Valoran, aby znaleźć osoby, które mogą być za to zniknięcie odpowiedzialne. I wygląda na to, że według niego taką odpowiedzialną osobą za to zniknięcie może być córka generała. Zobaczcie, tytuł Katariny z gry to Złowieszcze Ostrze. Wiemy, że Talon został wysłany, aby zabić Katarinę, jednak mu się to nie udało. Plus jego poszukiwania. Do tego w nowym opowiadaniu pod tytułem Imię Ostrza można natknąć się na kilka ciekawych rzeczy. Talon dalej podąża za Katariną, patrzy, jak zabija, godzinami wpatruje się w to, co bohaterka robi. Zobaczcie, co myśli Talon, obserwując bohaterkę. Skurcz wstrząsa moją górną wargą, która desperacko chce drgnąć, ale pozostaje niewzruszony jak kamień. Ulegnięcie takiej słabości jedynie oddaliłoby mnie od ostrza. Ostrze jest tutaj napisane wielką literą, więc owe słowo musi oznaczać coś ważnego. Jednak dalej. Moje palce są poznaczone tysiącami blizn, każda z nich to maleńki krok na drodze ku ostrzu. Ostrze jest czyste, a krew, która uświetniła jego powierzchnię tamtego dnia, już dawno wyschła i starła się. I czeka na chwilę, w której znów będę mógł być dla niej ceną porażki. Zweje Katarina. I jest to niezwykle ciekawe, bo mogłoby się wydawać, że bohater mówi po prostu o swoim ostrzu i no tak, w jednym zdaniu, gdzie mówi, że ostrze jest czyste, rzeczywiście tak może być. Jednak również może się wydawać, że mówi on tutaj o generale. Jednak z owych fragmentów myślę, że można tutaj wnioskować, że Talon zwyczajnie poluje na Katarinę. Być może tak jak ona chce ponownie wykonać swoją misję lub śledzi ją, gdyż podejrzewa, że to ona zabiła lub przytrzymuje gdzieś swojego ojca, który jest równocześnie autorytetem dla Talona. Moi drodzy, to by było na tyle. Koniecznie dajcie znać, co sądzicie o tym związku Talona i Katariny. Ja tymczasem bardzo wam dziękuję za obejrzenie. Widzimy się w kolejnych materiałach z historii League of Legends i z wielu innych aspektów. I tyle. Dziękuję, trzymajcie się, życzę wam miłego dnia. Cześć!